Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Fitness bez ściemy i odcinek, który na razie będzie dostępny tylko i wyłącznie dla osób wspierających mój kanał. Będzie to moja historia. Być może ktoś z Was będzie miał podobną, też chciałabym o tym wiedzieć. Jak w dalszym ciągu borykam się z pokowidowymi e, symptomami, które niestety w mojej pracy mi nie pomagają. O tym opowiem Wam w dzisiejszym odcinku. Zapraszam serdecznie. Więc miałam kowida, jak przyjechaliśmy do Dubaju w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mamy już dwa tysiące dwudziesty czwarty, a ja w dalszym ciągu odczuwam niestety skutki tej choroby, która no naprawdę mój organizm totalnie zniszczyła. Naprawdę. To ja byłam zawsze super zdrowa, pełna sił, pełna energii. Prowadziłam, może ktoś, większość z Was już wie, gdzieś wspominałam, prowadziłam własne studio w Anglii. Jedna osoba po pięć sześć klas każdego dnia, od poniedziałku do soboty. A teraz no, jest naprawdę bardzo ciężko. Więc choroba trwała dwa tygodnie. Leżałam plackiem i nie mogłam się w ogóle nawet z łóżka ruszyć. Wszystko mnie bolało. Nie miałam kaszlu, nie miałam y, żadnych właśnie takich oddechowych, tylko bardziej poszło mi to w mięśnie. I przez wiele lat po urodzeniu Wiktora, mojego syna, leczę się na tarczycę oprócz tego. Była to zawsze niedoczynność tarczycy, więc ćwiczenia pomagały mi utrzymywać tutaj formę i jakby y, energetyzować moje ciało, bo przy niedoczynności tarczycy no, tej energii trochę brakuje, ale ćwiczenia rzeczywiście człowieka pompują energetycznie, więc z tym nie było problemu. Natomiast po kowidzie moja niedoczynność przemieniła się w nadczynność tarczycy, więc jestem naprawdę dowodem na to, że ten okropny wirus po prostu chodzi i szuka najsłabszego ogniwa w naszym organizmie i tam po prostu robi spustoszenie, więc obecnie jest to nadczynność tarczycy. Stąd też może być mój trochę podwyższony tętno, mój puls, który mi też w pracy nie pomaga, bo dużo szybciej się męczę i część z Was może zauważyła, że nie robię takich intensywnych treningów jak kiedyś, bo po prostu nie mam na to siły, a nie chcę robić tego w częściach, nagrywać i robić przerwy i dogrywać, bo nie było, nie czułabym się po prostu uczciwa w stosunku do Was, że każę Wam robić sesję trzydzieści minut bardzo intensywną, której sama nie potrafię zrobić, więc będą to ćwiczenia na takim poziomie, na jakim ja daję radę. Mam więcej energii, jak już widzicie, te ostatnie dwa, trzy odcinki już są takie bardziej energetyczne, więc już jest dużo lepiej, ale nie wykaraskałabym się z tego, gdybym nie miała wsparcia w jednej konkretnej osobie, z którą będzie na moim kanale i na tym, i na Aktywnym Seniorze będą podcasty z Zofią, która jest naturopatą i zajmuje się też medycyną fizykalną. To jest osoba, która naprawdę odmieniła moje życie i wracam do zdrowia dzięki niej. Także będą informacje na ten temat poszerzone, plus jeszcze dodatkowe informacje na temat zdrowia, czy właśnie ćwiczeń, czy samego funkcjonowania organizmu właśnie od tej strony takiej nie farmakologicznej, tak? Tylko tam, gdzie już lekarze nie wiedzą, co zrobić, tak jak było w moim przypadku, Zosia właśnie pomogła, więc po kowidzie, słuchajcie, totalny brak energii, totalnie straciłam węch i smak, zero, po prostu zero. Jedyne, co czułam, to była kawa, więc piłam tej kawy znacznie więcej niż powinnam, więc to dodatkowo jeszcze nie, nie poprawiło mojej kondycji żołądka, którą też tutaj choroba bardzo spustoszyła całą florę bakteryjną i tam z, zniszczyła i mm, skończyło się to na zespole jelita nadwrażliwego, gdzie lekarze zdiagnozowali, no i powiedzieli, no to teraz musi pani po prostu metodą prób i błędów sprawdzać, co po prostu szkodzi na pani żołądek i jeść tylko to, co, co nie, nie szkodzi. A szkodziło mi wszystko. Cokolwiek. Dwa kęsy i już bóle brzucha, skurcze, wzdęcia, odwiedzanie toalety co chwilę, więc to, to była tragedia. To była tragedia i do tego wszystkiego też dochodzi oczywiście mentalny aspekt, więc tutaj ta y, psychika też naprawdę na tym ucierpiała. Y, ale dzięki Bogu mam tutaj Zosię, która zapanowała nad wszystkim i słuchajcie, ja z tym problemem tego żołądka nieszczęsnego, z brakiem węchu, z brakiem smaku, więc nie ma się żadnej przyjemności z tego jedzenia pod żadnym względem, bo nawet organizm tego nie chciał przyjąć. Męczyłam się ponad półtora roku. I po zmianie diety i zastosowaniu y, czystych suplementów, które Zosia mi poleciła, w przeciągu trzech miesięcy odzyskałam węch, odzyskałam smak i mój żołądek powoli zaczął się uspokajać. Nie, że totalnie już było ok, ale już zaczęło się uspokajać, już te rzeczy, które mogłam jeść, nie szkodziły mi tak i nie stwarzały mi takich problemów. Więc yy, ćwiczenia ćwiczeniami, ale <laughs> to jest dowód na to, że dieta jest najważniejsza. Najważniejsza. I ja się zawsze odżywiałam super zdrowo. Warzywa, owoce, ym, pilnowałam, żeby nie jeść za dużo węglowodanów, tylko zdrowe tłuszcze. Z, z białkiem to trochę gorzej, bo jakoś tak nie jestem wielkim fanem mięsa, więc nie było to aż na tyle, co według norm, które są w, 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 W fitnessie jakby nie, nie, nie jadłam całej tej dawki, ale czułam się dobrze. Natomiast po kowidzie musiałam ta, całkowicie zmienić dietę, całkowicie, słuchajcie. Zero warzyw, zero owoców, bo to tylko i wyłącznie podrażniało mój żołądek. Ja musiałam najpierw odbudować tą florę bakteryjną. Teraz już jestem po jakim czasie? No z dobrych osiem miesięcy. Tak będzie już. Więc jest już naprawdę o niebo lepiej. O niebo lepiej. Więc jeżeli ktoś z Was ma jakieś pytania związane właśnie z dietą lub macie jakieś problemy zdrowotne, na które właśnie lekarze już nie wiedzą, co, co zrobić, co polecić, to tutaj możemy z Zosią nagrywać dla Was podcasty, w którym będzie udzielała wskazówek i pomocy, jak sobie samemu poradzić. Oczywiście tutaj też ta y, y, tradycyjna medycyna y, jest w użyciu, bo nie mówię, skorzystałam też z normalnych usług, które wykluczyły tutaj jakieś inne choroby, ale czasami rzeczywiście trzeba się wspomóc już jakby tą niekonwencjonalną medycyną, która no, w wielu przypadkach rzeczywiście pomaga i mi też pomogła. Także tak, tak to wygląda. <laughs> Dzisiaj się nawet spociłam po tym naszym aerobiku, więc tych sesji będzie więcej, takich już bardziej dynamicznych. Tego też mi już bardzo brakuje, że nie mogę chodzić na siłownię codziennie, po prostu nie mam siły. Więc plus dla mnie jako trenera personalnego jest taki, że rzeczywiście wiem, o czym ludzie mówią, kiedy przeszli przez tą chorobę i to nie jest kwestia szukania wymówek, że dzisiaj nie chcę iść na siłownię, po prostu nie masz siły. Nie masz siły. A jeszcze na początku, kiedy wydawało mi się, że mam trochę siły, tak po trzech, czterech miesiącach, jak już niby te wszystkie objawy zeszły i poszłam na siłownię, słuchajcie, wyszłam na bieżnię, włączam dopiero start, patrzę na mój zegarek, a ja mam sto pięćdziesiąt osiem tętno. Więc naprawdę trzeba uważać. I co było najgorsze, ja tego w ogóle nie czułam. Przy takim tętnie, no to już przecież pulsuje ciśnienie w czaszce, serce mało nie wyskoczy, a tu nic. Nie ma się zadyszki, nie ma się takiego zmęczenia właśnie fizycznego ciała. To jest tak, jakby się jechało na jednej baterii zamiast na pięciu. I tu rozmawiam z różnymi osobami, także z moimi klientami jeszcze z Anglii, mam z nimi cały czas sesję na Zoomie, robimy na, na, na live'ie. I te osoby, które też przez tą chorobę przeszły, mają takie same problemy zdrowotne jak ja, czyli jakieś przeziębienie zaraz się przyczepi, jakiś kaszel, ostatnio też jakiś dziwny wirus był z bólem gardła, który skończył się antybiotykiem po dwóch tygodniach, bo mi w ogóle nie chciało przejść, więc ten organizm jakby cały czas nie może wyzdrowieć tak totalnie na sto procent, bo za chwilę coś, coś tam znowu mnie dopada. Więc ten system immunologiczny, ten obronny rzeczywiście jest bardzo osłabiony. Jest już zdecydowanie lepiej niż było, to już jest naprawdę mega, mega różnica. Ale co, co ciekawe i ważne, co chciałabym Wam dzisiaj też powiedzieć, bo jedna z moich klientek jest pracownikiem służby zdrowia w Anglii i przysłała mi link do artykułu. On jest po angielsku, ale jeżeli ktoś chce, to mogę Wam tego linka udostępnić, gdzie już, no już trzy lata minęły ponad od pierwszych osób, które zachorowały na kowida i okazuje się, że te wstrętne choróbsko uszkadza mitochondria. Nie wiem, czy pamiętacie z biologii, od czego są mitochondria. Mitochondria są jak takie okna każdej jednej komórki. Czyli im bardziej, w cudzysłowie tak bardzo tutaj obrazuję, otwarte, tym więcej tlenu komórka dostaje. I ta część komórki jest uszkodzona. Stąd te zmęczenie i stąd brak energii do ćwiczenia, bo organizm, nawet tak jak teraz siedzę, jest w zasadzie cały czas niedotleniony. Drugą rzecz, którą te wstrętne choróbsko uszkadza, to są włókna czerwone naszych mięśni, które też odpowiedzialne są za dostarczanie tlenu do mięśni. Więc no, to nie jest, to nie jest żart. Na początku była mowa, że to tylko jakaś tam grypka i przechodzi. Starsze osoby, na przykład moi rodzice, którzy mają ponad siedemdziesiąt lat i przeszli chorobę i wrócili do swojej starej kondycji. Ja z moją siostrą, roczniki osiemdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, nie. I to jest ciekawe, że właśnie osoby z, w moim wieku plus minus tam dziesięć lat mają w dalszym ciągu takie te długoterminowe powikłania i jest już to udowodnione badaniami i różnymi, różnego rodzaju testami. Więc jak widzicie, różnie to jest, ale z tego, co ja rozmawiam z osobami, które znam, które przeszły kowida raz albo nawet więcej razy, mają podobne objawy i to rzeczywiście wpływa na jakość naszego życia. Chciałam się wa- z Wami tym podzielić, żebyście po prostu wiedzieli, jak to jest i czemu tak się czujemy. Bo można się czuć tutaj bardzo sfrustrowanym, że się nie chodzi na siłownię, że się nie ćwiczy, bo po prostu nie mamy na to w ogóle energii. A jak pójdziemy, to okazuje się, że tętno skacze i no nie, nie jest to bezpieczne dla organizmu. A powodem właśnie tego są zmiany, które zaszły w naszym ciele i musimy mieć tego świadomość i musimy teraz dopasować ćwiczenia do swoich własnych możliwości z uwzględnieniem tego, jak ta choroba wpłynęła na nasz układ krwionośny, na budowę naszych mięśni i na całe nasze zdrowie.
To wszystko na dzisiaj. Ten temat będziemy jeszcze kontynuować, żebyście mieli świadomość, skąd te zmiany w Waszym ciele zaszły i jak sobie z tym radzić i jak dopasowywać ćwiczenia do tego i jak ważne jest, aby zaakceptować stan, jaki jest, a nie frustrować się, stresować, denerwować, a co najgorsze, zmuszać się do ćwiczeń. Bo co innego, kiedy jest ktoś całkowicie zdrowy i jest po prostu leniwy, no nie potrafi się w ten reżim fitnessowy tutaj wbić, a co innego, kiedy ktoś przeszedł chorobę. To niekoniecznie musiał być COVID, to mogła być jakaś inna choroba, która bardzo zniszczyła i osłabiła cały organizm. I wtedy nie można kontynuować ćwiczeń na takim poziomie, na jakim się ćwiczyło przed chorobą. Jestem tego doskonałym dowodem, więc wiem, o czym mówię, bo sama przez to przeszłam. Przed kowidem byłam w najlepszej formie fitnessowej w całym swoim życiu. Ja byłam w stanie codziennie pójść sobie na siłownię, pół godziny fajne ćwiczenia porobić sobie na bieżni. Takie nie super intensywne, ale takie prawie że cardio i później jeszcze pół godziny ćwiczenia z kablami, czy ćwiczenia na stepie, czy jakieś tam inne ćwiczenia na mięśnie brzucha, na mięśnie nogi. A teraz ja siłownię widzę, ale no, energii na to, żeby tam chodzić codziennie, nie ma szans. Nie ma szans, po prostu za bardzo mnie to wycieńcza. Nawet jak pójdę i poćwiczę, to potem jestem bardzo zmęczona, więc trzeba wziąć to pod uwagę i dopasować te ćwiczenia do siebie, nie myśląc o tym, że już jestem zdrowa, więc ćwiczę, czy zdrowy i będę teraz ćwiczyć tak jak przed chorobą. Nie, tu się tego tak nie da zrobić niestety. Trzeba wziąć to bardzo poważnie pod uwagę, żeby dać organizmowi się całkowicie zregenerować. Czy wrócę do swojej starej formy sprzed trzech i pół roku? Nie wiem, zobaczymy. Robię co się da, jest duża poprawa, tak jak już to Wam wcześniej wspomniałam. Zawdzięczam to Zosi, jej wiedzy, jej profesjonalizmowi. I zobaczymy, będę Was tu na bieżąco informować, jak to wygląda. Muszę Wam jednak przyznać, że i tak, i tak, nawet jeżeli mam jeden tydzień, że jest fajnie, pójdę sobie raz czy dwa razy na siłownię, mam dużo energii, to w, w następnym tygodniu już <laughs> zupełnie co innego i tak nigdy nie wiadomo. Nie można sobie tutaj za bardzo zaplanować jakiejś takiej jeszcze systematycznej, regularnej rutyny, bo no, każdy dzień przynosi co innego i ciało się inaczej czuje. Teraz nam się tu już zbliża lato, więc to też na nas wpływa. Jesteśmy tacy bardziej ospali, bardziej senni, więc to też już w tym momencie jest odczuwalne. Także to wszystko na dzisiaj. Nie chcę Was tutaj za bardzo zagadać. Ten wątek będziemy kontynuować w zależności od tego, jakie będą Wasze pytania. Czekam na Wasze komentarze.
Czekam na Wasze kciuki do góry. Serdecznie zapraszam do dołączenia do grupy na Facebooku. Jeśli ktoś nie chce tutaj pisać komentarza publicznie, bo wszyscy mogą zobaczyć, to może to zrobić na grupie na Facebooku, która jest grupą prywatną, więc są tylko te osoby, które odpowiedziały na pytania i które ja zaakceptowałam. Jest, nie, nie jest to duża grupa, jest nas mało i nie jest publiczna, więc nie wszyscy widzą. Więc jeżeli wolicie zachować sobie tę swoją prywatność, to serdecznie Was zapraszam do grupy na Facebooku. To wszystko na dzisiaj. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w sobotę z kolejnym odcinkiem już dla wszystkich. Trzymajcie się, pa!